Oto przyszedł pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy, pogromca uśmiechów dzieci. Co?
Oj, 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 oj. Oj, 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 oj,
Ale oj,
oj, oj, oj, oj.
We mnie wepchnij, we mnie wepchnij. E!
Głębiej wepchnij, no.
Zmechole stoją.
Zmechole zdjęcia robią.
Patut?
Gadają o rzeczach, o radiach w B W P gadają.
Dosyć duży, długi okręt. Co najmniej chyba ma trzy metry, mi się wydaje. Co najmniej, jak nie więcej, jak nie pięć.
No kurde, hobbici nie służą w rosyjskiej armii.
Żeby się do B W P zmieści. zmieścili.
Żeby się do B W P.
Ja słyszałem, że Duke ma dziś dupę pokazywać. O.
Aha, na kamerce tak było.
Duke pokaz dupę.
W ogóle to, że to jest rosyjskie drzewo, bo rośnie w betonie.
No właśnie.
Bomby są dla słabych, prawdziwy mężczyzna używa torfem.
Jeden, no.
Podoba mi się to, że im bliżej mnie jest samolot wroga, tym mniej go widać.
No i on mnie przez jakąś werandę.
Panie Adolfie, panie Adolfie, bo wie pan, że po pana śmierci powstał taki pojazd jak Bagley Panzer pięćdziesiąt siedem i wie pan, on nie ma stabilizacji. I pan Adolf zrobi tak, żeby była.
Ile na mnie będą lecieć?
Mamo, zobacz, strzelam do samolotów wroga i je niszczę.
Wy też macie takie wrażenie, że jak Windows mówi, to tak jakby był cały czas o takiej podjarce?
No bo jest.
Ty, ty też tak cały czas mówisz, więc...
Nie, ja tak nie mówię.
Nie, nie w ogóle.
Dobra.
W ogóle.
Czy tamta chmura wyglądała jak penis? Działa, ale... O, tam masz, masz mukę z chmury, to jest muka. Nad tym Gaijin tyle lat pracował.
Koronawirus. Miłość w czasach zarazy, na Pornhubie pojawia się korona. Co to jest korona? Co?
Hopa rozwalę. I hope robi triki, żeby mnie rozwalić.
I hope po co?
Nie, halo, <laughs> Spitfire w ogniu tutaj jakiś był.
To jest połączenie, nie wiem, wszystkich, jak, jakbyś e, połączył wszystkie nacje, jakie masz w W T K i stworzył żołnierza, który należy do wszystkich armii świata, nie? To tak by wyglądał, nie?
Y, Leopard A jeden, nie. jeden na trzy do chuja, ale mi się pojebało, musiałem A jeden na trzy powiedzieć.
Co robią normalni youtuberzy na dev serwerach, nie? Oglądają, puszczają jakieś bitwy, testują rzeczy, co robi wspólne granie. Kurwa oczy.
Haha, ta chmura wygląda jak penis, tak.
W ogóle jak on ma meksykańską teraz czapkę. Jak się ta meksykańska czapka nazywa?
Twój gracze Symek przyszli. Twój.
Sam jesteś fuj.
Symki są chujowe, bo jak grasz na topkach i jesteś pelotą rakietową, to nie możesz patrzeć, jak ci się radar ładnie kręci.
I było Chicken było, nice, było bardzo spoko, bo te kurczaki miały, wiesz, były szybkie i mogłeś ładnie dryblować i ogólnie spoko się tym grało.
A tym gorylem czemu nie gra?
Bo nie, ten goryl, nie, nie, ja później jeszcze grałem Berchester United, w sensie z misiami. Na
Nagrywaj na YouTube'a! Serię Let's Play na YouTube'a, dawaj. Po co cywilizacja sześć, skoro w Pet Soccera może napierdalać, nie?
Sombrero.
Jakie ma sombrero teraz? <laughs> Kiedy jesteś niemieckim paniakiem i opierdolisz cały zapas czekolady.
Gepardy były wkurwiające, bo one się super tego, one super żądlowały i zawsze mi zabierały piłkę ogólnie, nie? No żyrafy były przejebane, bo żyrafy spoko odbijały główką i zawsze był problem.
O kurwa.
Ja wrzucałeś z, ro z rożnego.
Dajcie Wolfbujowi rangę ogarnięty nastolatek.
Nie. I hope nie chcesz robić testów na I Q na tym serwerze, bo za chwilę się okaże, że sam zostaniesz w administracji, nie?
No właśnie. <laughs> Trochę siara, nie?
A ja rozumiem goryla, ja nawet rozumiem żyrafę, dlaczego kurwa kwaszone?
No.
Refleks chujowy, stręcz taki se.
Ale żółwi, ale, ale żółwi nie mogłeś chyba, żółwi się cholernie trudno kiwało, bo one były takie, wiesz, slow, slow but...
Były zjebane.
Ale piękne krzaczki, zajebiste, nie?
I hope, jestem wulkanem!
Jej, bardzo ładnie.
Ja myślę, Pyrka, że tam tego małego palca u stopy już masz czarnego, nie?
Powoli staje się czarny. Dorasta.
Się...
No bo na tę grę wydałem cztery złote.
Wow.
Żeby mieć papier, toaletowy.
papier toaletowy.
<laughs> Tak, to jest mój jedyny zakup w tej grze.
Ja chyba w ogóle grałem w tą grę, pamiętam, to w ogóle jak, jak, jak jeszcze była katastrofa w Smoleńsku, pamiętam, grałem i wtedy właśnie słuchałem sobie radia i tak nagle było, proszę państwa, mamy niepotwierdzoną informację, że w Smoleńsku doszło do katastrofy. Ja sobie dalej grałem w Pet Soccera, nie?
Ja pierdolę.
Aha, czyli w skrócie doszło do incydentu, gdzie pilot poprzez zbyt długie strzelanie z sześć trzydzieści doprowadził do następujących rzeczy. Po pierwsze zacięło się podwozie, po drugie odłamał się zbiornik z paliwem, po trzecie przypadkowe e, wystrzelenie owiewki kadłuba kabiny.
Świeciło słońce.
To, to jest trochę śmieszne, jak sobie pomyślisz, że w momencie, kiedy prezydent się rozjebał o brzozę, ty rozwoziłeś świeże bułki, wędliny i tak dalej.
I to jest jeden incydent dalej?
At least one case of instrument panel falling off in flight. Ale ma oczy przykrwione, on ewidentnie coś przyjechał.
No. Jak Grzegorz.
Nie mogę, nie. Kabaret prezydenta umiera przed... I hop, pokazuj kokpit Miga dwadzieścia jeden bis i z patutem się będziemy śmiać, jak bardzo niedokładnie jest zrobione.
Kokpit.
Spoko taki relationship, że razem z matką wiadro zapierdalacie, nie? Zaraz wam powiem coś, co się wam bardzo spodoba, nie? R M K trzydzieści to jest zaprojektowane przez Mausera działko bezodrzutowe, rewolwerowe, nie? I było to działko bezodrzutowe.
Mhm.
Zaznaczyłem, że było to działko bezodrzutowe?
Było to działko bezodrzutowe. I Bundeswehra chciała zmodyfikować Tigery U H T i właśnie padło na R M K trzydzieści, działko bezodrzutowe, ale niemiecka armia zrezygnowała z niego ze względu na niską celność i zbyt wysoki odrzut.
Okej, kliknij, okej, dobra.
Ale fajnie ulepszyli.
Będzie zastępczy, nie? No mig dwadzieścia jeden bis jest tak chujowy, że nawet W T K crashuje, nie? Warhead siedemset pięćdziesiąt kilo ładunku wybuchowego, no kurwa, można pięćset kilotonową bombę fuzyjną, nie? Zainstalować.
Nuklearną, o kurwa. Kiedy chcesz zwalczyć jeden okręt wroga i to bardzo.
Kiedy chcesz mieć pewność, że radar wroga już nigdy nie zadziała, nie? Czy jebanie wspólnego grania jest heteroseksualne?
Nie, zdecydowanie homo, bo w, na wspólnym graniu jest więcej facetów niż dziewczyn.
Czy to jest homoseksualne?
Dobra, nie ma go strzeli, mój stary na kiju.
Ale w sumie współczuję konsolowcom. Grasz, tak robisz ten event, nie wiem, po chuja byś go robił, <laughs> jak nie, tego jak nie dla hajsu. Serio.
Ale najważniejsze to jest ściemniać na wszystkich grupach, że ten event jest bez sensu i go się nie...
Ej, ale to jest, to jest akurat prawda, ściemniajcie ludziom, że jest bez sensu, żeby go nie robili.
Bo później będą sprzedawać, a debile nie potrafią poczekać chwili dłużej i później będzie chodził ten czołg, na którym jebałeś się sześć bitych dni pod rząd i <laughs> sprzedadzą ten czołg za czterdzieści.
Tak, ja nie rozumiem, jak się można tak nisko cenić, nie? Ja pizgam, serio.
O kurwa, podpalił.
Albo, albo ci wyjeżdża C V dziewięćdziesiąt sto dwadzieścia, albo ci wyjeżdża Ariete, jedno z dwóch.
On tam fajne bajki na opo opowiadał ludziom, nie?
no Tak.
W takim razie.
Muzeum Pancerne w Poznaniu co jest, mają ten prototyp P T dziewięćdziesiąt jeden. Musieli oddać rządowi, żeby z ery wyciągnęli materiał wybuchowy, bo inaczej nie mogli tego trzymać.
A ciężko uwierzyć, nie?
Jakby jakiś menel młotkiem jebnął.
Ej, jakby, jakiś, jakby, jakby ktoś rzucił kamieniem, to to mogłoby jebnąć, nie?
Ja pamiętam, jak miałem, nie wiem, siedem lat, miałem laptopa i oglądałem jakąś serię jakiegoś Minecraftowca. To ostatni odcinek i na końcu przypierdolił Earlape'a z jakąś straszną babą wtedy dla mnie, nie? I się zesrałem tak, że kurwa nie oglądałem przez chyba trzy dni YouTube'a, nie? <laughs> Ale gekłem jak Wolwuj. Shitposting, kurwa, shitposting! No bo ten typ zaczął spamować zaproszeniami, nie? Takie z serwera. A Wolwuj był na shitpostingu i Darmordo shitposting, moderacja, shitposting! Bo chyba ta komenda nie działa.
Mogę ci wpisać. Chcesz? Nie, chcę, to chcesz czy nie chcesz, nie?
Już nie będzie odbanowania, nie?
Nie, będzie odbanowanie, ale czy chcesz?
No kurwa, piąty raz?
No właśnie pytam, nie? Ja, ja, ja spełniam dzisiaj życzenia, nie? Dawaj.
No to daj mi kurwa admina.
Nie, tylko życzenia
Albo, no, no i chuj, ale chujowe te życzenia twoje.
Albo dobra, ma, masz admina, dostałeś admina.
Co to jest? Typ... To za logika. Typ napisał, że nie wie, czy przewaga, czy posiadanie A T G M-ów w czołgu to jest przewaga. <laughs> To dobra.
Ja tu jadę zabić.
Triple X.
Jadę zabijać.
T sześćdziesiąt cztery ma...
Abym go przebił.
Nie przebity.
No właśnie tam, gdzie strzelasz. Co?
No proszę, byłeś adminem przez pięć sekund na W G. To teraz ban. Jak ja tylko pomyślę o tym zjebanym bocie, czy to jest fajny bot, nie? Ale twórca powinien zapierdalać na galerze za pomysł, że ej, da, żeby... Bo, bo po co dać komuś możliwość...
A, no kurwa, trafić typa nie mogę, nie? Utkaj pizdę przez chwilę.
No kurwa, ale na chuj dać predefiniowane komendy, jak w każdym cywilizowanym bocie, że ktoś sobie wybiera komendę, która ma działać i albo włączona, wyłączona. Nie chuj, niech sobie każdy sam pisze komendy, nie? To ja równie dobrze sobie bota napiszę od podstaw, nie?
Ale do jakim?